Siemano, z tej strony Piotrek i dzisiaj was zapraszam na sesyjkę z mistrzem Polski. A z kim i w czym? To zaraz zobaczycie. Yo! Siemano, z tej strony Piotrek i dzisiaj zabieram was na sesję zdjęciową z
Bang!
Tomek Przybylik.
Witamy na mojej chacie. To jest dla ciebie kubeczek, kawka. Worek gorący.
O, uj, gorąco. <laughs> A co tego? Co oglądasz?
Tylko żabson. Mordo.
Yo, właśnie lecimy na foteczki. Mamy w planach do zrobienia ile spotów? Trzy. Trzy spoty. Więc trzy foty. Wczoraj była ustaweczka na nagrywanie edita, ale niestety nic nie wyszło. Macie wstawkę. Siemano, witam was w kolejnym odcinku z Rycia.
Patologia nowa do odkrycia. Tylko, żeby wciągnąć krewkę. Jakąś kurwa kawę, nie? Jakąś kurwa latę. Śpiewaj.
No i tak to wyglądało właśnie wczoraj. Ale mam nadzieję, że dzisiejsze foty wyjdą lepiej, więc co tu dużo gadać. Zbieramy się, sprawdzajcie dalej. A z tej okazji ogólnie, Tomek, mam coś dla ciebie. Proszę bardzo.
Dostałem prezent.
Ty. Bluza zajawy.
O kurde. Dużo tej zajawy.
Limited edition. Bez kaptura.
Dziękuję bardzo. Na pewno użyjemy jej. Jeszcze nie, bo jest słońce, ale przyjdzie jesień i będziemy jej używać. Sławna chata z vlogów. Ostatnio była we vlogu Nilsa. Teraz vlog Piotra. Zapraszam, wypraszam.
Lekka rozpierduszka.
Jest jeszcze remont, trwa remont. Ale podczas remontu ściągnęli już folię ochronną. No i zaraz zobaczycie, jak wygląda winda w środku. Niby się nie powinno tak długo trzymać folii, ale jak jest remont, to chyba jeszcze się powinno. Nie?
Ale zobaczymy, jak wygląda winda w środku. Uuuu.
Całkiem ładna mogłaby być, ale zobacz, zdjęli folię, teraz
O fuck.
no i można wypaść, kurwa.
No to grubo.
Ale wiesz, jest klasa. Możemy nagrać wstaweczkę.
Bang.
Aha, nikt nie nacisnął guzika, dobra.
Tomo!
No. Co tam, zielone, biegnę.
Gdzieś w tej lokalizacji powinien być nasz skuter. O! Cyk, to jest ten?
Tak jest. Proszę bardzo. Kask dla ciebie. Wiadomo, kto to nosi.
To jest czepek?
No.
<laughs>
To nie mnie swędziła głowa. Kurwa, kask nie pierdolę. Jeżdżę w czepku. Kurwa, do takiej akcji się dołączam. Jeżdżę w czepku.
Cyk!
Ale chujowy jakiś.
<laughs> Ci czepek wystaje.
Samochodem. Ale to nie i nie reklamuj, nie płacę.
A za to skuter jest całkiem spoko. Właśnie znajdujemy się na pierwszym spocie i... No i co, zamuła wyszła. Nic nie nagraliśmy. Szybciej foty zrobiliśmy. Co, i lecimy dalej.
Jedziemy na kolejny spot. Bang.
Znajdujemy się na drugiej miejscóweczce. Trochę przypał. A na którą nogę?
Tak.
Czyli byś tu twarzą był teraz, tak jak jesteś teraz. To co? My się przygotujemy. Zaraz zobaczycie fotę. Yo! Przechodzimy na Izwiza, bo aparatem trzeba cykać foty. 8.5 zaczepione. Sprawdzimy teraz, czy będzie widać kadr normalny. Żeby nie było, że foteczki się pozuje, postawię tutaj kamerkę. Strzelone, pyk. Elegancko.
Stąd Unity, tak?
No.
Że ja zrobię Unity, będę przodem do tego, a ty pokażesz trochę tego.
Obiektyw zmieniony. 17 założona. Poczekaj.
Ty kręcisz.
Jeden strzał, bang.
No, nie musimy robić więcej. <laughs>
Cyk, tak się robi właśnie zdjęcia.
No, także ja wam pokażę spod z góry po prostu. Nie jest jakiś najcięższy, powiedziałbym, że nie ciężki, ale dziwny. Podjeżdżamy, piachujemy, niedobry odjazd, ale bardzo ładny kościół. Więc trzeba jakoś to zawsze wykorzystać. Dużo tu już było zrobione, ale mam nadzieję, że coś się z tym też uda. Już nie będę gadał, bo nie mam siły. Nie jadłem obiadu, tylko zjadłem protein bara, banana i wodę.
Więc teraz cykniemy parę fotek detali. Kółeczek, promodel tomo, bang.
Dostępne niedługo, znaczy już w preorderze hedonskate.com. Takiego strasznego tam nie dzieje.
Nie kłamałem z tym, że jest msza zaraz. Ale szybkie foteczki, cyk, cyk, pyk, pyk, ciach, pach.
Coś tam mamy, nie?
Coś tam mamy. Tomek, jak ci się jeździ na kółkach?
Zrobię sobie szamę w chacie. Najlepsze kółka na świecie. Ever. Man. Bardzo za sesyjkę dziękuję, za foty, Piotrek.
Nie ma za co.
Nie mówię do kamery, tylko do ciebie.
<laughs> Nie ma za co. A ty, jeśli jesteś zainteresowany sesyjką jakąkolwiek, napisz. Stoi nasz Bentley.
Jest to na nielegalu. O to kutas. Musimy go tutaj przewieźć na stację, bo inaczej będziemy musieli iść z buta. Znaczy w długo jechać.
Aha.
Więc nie będziemy przepierdalać downy, tylko o, kradniemy go po prostu.
Szybka juma, ale to legalnie. No i <laughs> jednak się nie dało przejechać troszeczkę dalej.
Nie pożyczyłem już, bo <laughs> zawału bym dostał.
Ale
Ja cię pierdolę.
co ty robisz?
Ponad prawem zdałem gościu. Śmieszni ci ludzie niektórzy. No wieczorem byś tu sam nie wyszedł.
<laughs> Witam. Elo. Gotuj z Tomem.
<laughs> Obiad dla sportowców.
Co dzisiaj? Co tam gotujesz, Żołądku?
Dobre rzeczy.
Jak oceniasz? Jak na Toma nawet niezłe. <laughs> Materiał już się zgrywa. Strzała.